Dobrze, moi drodzy, dobrze, moi drodzy, dzień dobry. Robimy próbę testu pancake'ów amerykańskich. Jem je po raz pierwszy, więc zobaczymy, jak smakują. Wczoraj je robiłam, robiłam ciasto. Dzisiaj e, kolejne osoby je smażyły, więc zobaczymy, jak smakują. Ma to polany solo, syrop klonowy. I zobaczymy, jak smakują amerykańskie pancake'i. Dobre, takie mięciutkie. Trochę podobne do naszych omletów, takich niewyrośniętych. Mm, dobra, mega dobra. Ten syrop taki jest słodziutki. Mm, mm. Mega uwielbiam. Dlatego zrobiłam sobie kawkę. Była u mnie koleżanka i pytała się, czy chce spróbować mm, kiełbasek tureckich. One były Turkish sausage. I spróbujemy, jak one wyglądają. Takie dość zbite. Kiełbaseczki. Nie są takie duże. Mm. Mm. Dużo przypraw jest w nich. Trochę podobne do naszych mielonych, tylko w takim kształcie właśnie kiełbaski i mega przyprawione. Ale dobra. Okej. Okay. Dalej. Ja spróbuję teraz z ketchupem. Dzisiaj opowiem Wam o moich dwóch wyjazdach, e, które w przeciągu dwóch tygodni odbyłam poza camp. I e, tak, dzisiaj mija drugi tydzień, jak jestem już w Stanach Zjednoczonych. E, I pierwszy mój wyjazd to był wyjazd do San Francisco, a drugi, bo, bo mój wyjazd był do Santa, San, Santa Cruza, yeah. Yeah, <laughs> jest, tak. E, Santa Cruza. E, był to wyjazd, pierwszy wyjazd właśnie był do, e, do San Francisco, gdzie zobaczyłam most Golden Bridge, e, pochodziłam sobie po sklepach. Generalnie zawiózł nas taki, mnie i moją koleżankę z Turcji, w którą mieszkam. Mieliśmy day off, czyli taki dzień wolny od pracy i zawiózł nas właśnie tutaj do San Francisco, gdzie chodziliśmy sobie z nim po jakichś tam sklepach, on chciał jakieś tam rzeczy kupić, a my po prostu poszłyśmy i mu towarzyszyłyśmy. Zobaczyłam właśnie niektóre ulice w, w W San Francisco, już mi się mylą po prostu y, miejscowości w San Francisco. E, poszliśmy sobie też na obiadek. Po obiedzie e, poszliśmy jeszcze poszliśmy wszyscy razem jeszcze um, pozwiedzać właśnie trochę te ulice. E, niestety nie mieliśmy za dużo czasu, więc poprosiliśmy go tylko e, o to, aby nas zawiózł właśnie pod ten most Golden Bridge. E, I chcieliśmy go strasznie zobaczyć, bo to jednak taka wizytówka tego miasta. Kolejnym, kolejną miejscowością, którą odwiedziliśmy, to było Santa Cruz. W Santa Cruz byliśmy na plaży nad oceanem i było przecudownie. Chociaż pogoda była bardzo <laughs> wietrzna, ale świeciło słonko, więc okej, była pierwsze zaliczone moje pływanie w oceanie. Woda <laughs> była o dziwo cieplejsza niż w Bałtyku. <laughs> Rzeczywiście, myślałam, będzie zimna, no bo to ocean, ale była <laughs> cieplejsza niż w Bałtyku. Byliśmy się przejść jeszcze po takich tam atrakcjach, takich, jakichś... Um, w sumie nie uczestniczyliśmy w jakimś właśnie takim parku rozrywki, ale po prostu się przejść, zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. Um, I plażowaliśmy, piliśmy, jedliśmy e, i pływaliśmy. A później pojechaliśmy jeszcze do takiej meksykańskiej knajpki na jedzenie. Ja zamówiłam sobie burrito. Było troszeczkę pikantne, ale dałam radę zjeść, chociaż ja nie lubię takiego pikantnego jedzenia. Jeden z... Znaczy byłam ja, Juan i Jeren, z nową ekipą, jaką byliśmy. Zamiast wcześniejszego kolegi naszego Oziego byliśmy w, z Juanem i to było wczoraj. <laughs> I się świetnie przy tym bawiliśmy. Tak jak mówię, tam w ogóle widoki, no super, bo po prostu był ocean, tam po lewej stronie były góry, po prawej stronie było takie molo, statki, no było prze, prze, przepięknie po prostu. Duża, piaszczysta plaża, jedzenie też w jakichś takich w miarę spoko cenach, bo za takie burrito zapłaciłam około dwunastu dolarów i około czterech dolarów za taką dużą, mega półlitrową Coca-Colę w szklanej butelce. I tak, i tak spędziliśmy właśnie wczorajszy dzień w Santa Cruz w Kalifornii. Co ja Wam więcej będę mówiła? Po prostu sami zobaczcie. Pozdrowienia z San Francisco!
You're going to San Francisco, be sure to wear some flowers in your hair. If you're going to San Francisco, you're gonna meet some gentle people there.
Gecelere yeminim var, yeminim var. Kimselere sorma.
California girls were unforgettable. Daisy Dukes, bikinis on top. Sun-kissed skin so hot, we'll melt your popsicle. California girls were undeniable. Fine, fresh, fierce, we got it on lock. West Coast represent. Now put your hands up. Coming for ya, I'm coming for ya, 'cause I'm all I need is a beauty and a beat who can make my life complete. It's somebody you, like the music makes you move.
Zasubskrybujcie mój kanał, e, udostępniajcie innym i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!